Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej, zaprawdę powiadam wam, jeśli dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będzie, to wszystko otrzymają od Ojca mojego, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich.
Co znaczy, że brat lub siostra, którego upomniałem, a nie usłuchał napomnienia, ma być dla mnie jak poganin i celnik? Patrząc na wzór, jakim jest dla nas Jezus, oznacza to, że tym bardziej powinienem otoczyć taką osobę miłością. Nie chodzi o to, aby takiego człowieka skreślić lub potępić, ale o to, aby walczyć o jego zbawienie do końca. Czy nie potępiasz swoich bliskich, którzy może są daleko od Boga? Jak często się za nich modlisz? Jaka jest Twoja otwartość na znajomych, którzy może żyją tak, jakby Boga nie było? Czy głosisz im Ewangelię swoim życiem i postępowaniem?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.